Chciałem Was dzisiaj zaprosić na obejrzenie odcinka odnośnie chip tuningu, klasyki gatunku 2.0 TDI Passat B7, 140 koni na serii. Klasyka gatunku, z tego względu nie ma żadnego AdBlue, nie ma jakichś tam innych takich duperelek ekologicznych, które dzisiaj już utrudniają troszkę robotę. Tu mamy po prostu klasykę w postaci dwulitrowego diesla. W serii to jest, tak jak mówiłem, 140 koni. Te auta często wychodzą z lekkim bonusem, więc jedziemy zrobić pomiar na hamowni. Zobaczymy, co tam wyjdzie. A dzisiaj postaram Wam się pokazać troszkę więcej, jeżeli chodzi o modyfikację takiego samochodu, jak to wygląda w takim aucie. Przesłałem już sobie na komputer ten wykres, już Wam go zaraz pokażę. Powiem Wam, że dlaczego klasyka gatunku. Jeżeli mamy zdrowego pastucha, tak jak ten, silnik jest zdrowy, ja tam jeszcze logi porobiłem inne, ale to już takie mniej ciekawe, to wykres jest po prostu przepiękny. Idzie tak, jak powinien być. Już Wam go pokazuję. Mapę mamy z tego auta już czytaną. W sumie jedna rzecz mnie tylko zastanawia, a mianowicie liczba prób programowania 2, więc być może ktoś tu coś już grzebał. Auto jest seryjne, bo zrobiłem pomiar, tak widzieliście, więc jeżeli chodzi seryjne pod względem mocy. Klient mówił mi, tak jak się umawialiśmy 2 tygodnie temu, że DPF EGR jest na miejscu. Nie będę się w to zagłębiał, jest dzisiaj sobota. Jak mi wyskoczy jakiś błąd, to go po prostu jeszcze raz tego EGR-a, bo DPV usunę. Choć raczej może jakaś aktualizacja była zrobiona, nie wiem. Co by nie było, po prostu ogarniemy. Teraz Wam pokażę, o co mi chodziło z tym, że tak naprawdę podnosząc mu lekko limitery, już by to był jakiś efekt. Może mizerny, ale jakiś by był. To jest oryginalna mapa, na razie tu jeszcze nic w tej mapie nie robiłem. I mamy tutaj limiter 353, 355, 358, 338. W zasadzie tak samo jak szło po limiterze moc. I przerzucimy się teraz na driver wheel, zobaczymy, która to będzie mapa. A zadane ma 400. Więc tak naprawdę samo podniesienie tamtego w tamtym miejscu już by nam przyniosło różnicę. Dawka paliwa jest taka właśnie jak Na logach. Więc mamy tutaj dawkę paliwa. Więc tak jak mówiłem Wam wcześniej, jak nic tu nas nie blokuje. Zaraz będę patrzył te mapy wszystkie po kolei. Jeżeli nic nas nie blokuje, to tak naprawdę samo podniesienie tego limitera by już przyniosło skutek. Dobra, mamy dodawanie, mamy wszystko tak jak zdane, więc się za pracę. Wiadomo, że nie podniesiemy tylko i wyłącznie limitera, żeby jechał troszkę szybciej, tylko podniesiemy dużo więcej map. Nie będę Wam pokazywał szczegółów, ale pokażę Wam, ile tych map mniej więcej trzeba zmienić, żeby miało to rację bytu. Więc jesteśmy po wgraniu już mapy. Ja Wam pokażę, jak to wyszło, ale będziemy jeszcze jedną korektę już widzę robić. Troszkę mu górą dołożymy, podniesiemy mu limiter troszkę górą jeszcze. Tu nam auto startuje. I lekko mu skorygujemy mapę do ładowania, a to minimalnie. Moment obrotowy nam ładnie idzie, wszystko idzie według zadanego. I troszkę mu podniosę górą moment obrotowy. Dzięki temu na wykresie będzie minimalnie, minimalnie większa moc. I w zasadzie oprócz skorygowania lekko mapy do ładowania, wszystko jest ok. Temperaturę na wydechu mamy 760 stopni, przy tym pomiarze 774, 780, 790, więc i tak jesteśmy już w górnej granicy. Więc minimalnie go tylko ruszymy i będzie koniec pracy. Na ten moment wygląda nam to następująco. Troszkę mu na górze, bo tutaj mu troszkę podniosę jeszcze moment obrotowy, żeby wyszło nam więcej mocy, bo troszkę nam to ucięło, ale to kwestia ustawienia mapy była akurat. Dół jest jak najbardziej już ok, minimalnie podniesiemy mu tam. Nie będziemy go bardziej katować, klient chciał bezpiecznego softa, więc nie będziemy wyciągać maksów. No i właśnie zagrywam drugą wersję, już finalną. Tak naprawdę w pierwszej wersji też było wszystko w miarę dobrze. Troszkę górę może minimalnie za bardzo obcinało. Ale była to wersja bezpieczna. Była to wersja bezpieczna, tak ustawiona, że nie było tam jakichś bardzo wysokich temperatur na górze. Do limitera jeszcze trochę nam brakowało. Tak czy tak, Troszkę górę podniosłem. Zrobimy jeszcze jeden pomiar na hamowni. Zobaczymy, ile teraz finalnie wyszło. Powinno wyjść jakieś 175 koni mechanicznych. I dam Wam zaraz znać z logów, jak to będzie wyglądało. To są takie przyjemne auta do chipowania. Mają zapasy, mają opcję zrobić to w sposób taki jak najbardziej bezpieczny. AFR mamy tutaj wyliczony na 17 z małym hakiem, więc dla DPF-a jest to też jak najbardziej zdrowa opcja. Więc zobaczymy. No. A z tym AFR-em wiem, że niektórzy szaleją i dają troszkę niższe wartości, no ale to już ich sprawa. Ja jeżeli w samochodzie jest DPF, staram się poniżej 17 nie schodzić. Wolę zrobić troszkę mniejszy wynik, a mieć ten bezpieczną wartość. I mamy drugie logi po korekcie. Już patrzymy. Jeszcze chwilkę musi się przewiniemy. O, jest za daleko. Dobra. Mamy drugie logi po korekcie. Wszystko nam dobrze idzie. Moment obrotowy jest, tak jak mówiłem, lekko podniesiony. Jak widzimy, temperatura spalin też nam wzrosła i już więcej tutaj nie podniesiemy. Finalnie tak nam się to prezentuje. Nie chciałem iść górą na wynik. Widziałem, że troszkę się już tam na górze broni, więc mu nie dociskałem go, żeby ten wykres na przykład szedł bardziej do góry. Z tego względu, że tu już mamy zakres obrotowy 4200, więc on ma spadek powyżej 4200, więc nie było sensu go bardziej katować. Limiter temperaturowy by nam tak, i tak by nam nie pozwolił na to, żeby bardziej go tutaj, bardziej mu dołożyć. Także uważam, że to jest bardzo fajny wynik. Doszło nam 73 momentu obrotowego i powiem Wam, że auto odzyskało drugie życie. 73 momentów w tym miejscu, użytkowym miejscu, to jest naprawdę, naprawdę dużo.
Także finalnie będziemy kończyć z tym samochodem. Już zadzwonię do klienta, żeby przyjechał po niego. Ogólnie co tu mogę dużo powiedzieć? Standardowy Stage 1 w przypadku dwulitrowego dieselka. Na czym najbardziej zależało? Na poprawieniu dołu. Tak jak powinien jechać diesel, diesel powinien jechać z dołu. Widzę, że tu turbina była fabryczna, wszystko fajnie, pięknie wstawało. Tak jak mówiłem wcześniej, mógłbym troszkę górę poprawić, ale już nie chciałem. Już tam temperatura była na tyle wysoka, że lepiej zostawić było tak, jak to jest. Więc auto i tak jest całkowicie odmulone w tym momencie i naprawdę się fajnie zbiera. Po prostu dieselek, no, tak jak powinien wyjść diesel, tak wychodzi, tak ten diesel wyszedł. Także jak mi się coś jeszcze przypomni, to zaraz Wam dopowiem, ale myślę, że to już będzie wszystko. Już wiem, co mi się przypomniało. Pokażę Wam jeszcze, ile map trzeba zmienić, aby takie auto jechało lepiej. Jesteśmy już zalogowani, tak jak mówiłem, dwie wersje by wyleciały. Rozbawiło mnie ostatnio, jak ktoś napisał gdzieś w komentarzach, że i tak wszyscy wrzucamy gotowca. No nie wszyscy. Tu mamy limitery, tu mamy zadane wartości, mamy limitery skrzyni biegów minimalnie podniesione, mamy injection duration, mapa paliwowa, ciśnienie na listwie delikatnie podniesione, smoke map, czyli mapa, która łączy nam pętlę paliwa z powietrzem, delikatnie start of injection ruszone, to minimalnie też, turbo też ruszone minimalnie. Więc jak widzicie, tych map trochę jest do zmiany, aby auto lepiej jechało. I tutaj taka też ciekawostka dla Was, drodzy widzowie. Nie ma czegoś takiego jak gotowy Stage 1. Jestem przekonany, że 10 tunerów i każdy zrobi inaczej. Nie ma czegoś takiego, że ktoś powie, mój sposób jest najlepszy, mój sposób jest najlepszy, mój jest najlepszy. Każdy robi po swojemu. Każdy ma jakieś sprawdzone metody, że musi zmienić dane wartości w określony sposób i to będzie sprawiało, że auto będzie jechało albo lepiej, albo gorzej, albo lepiej, ale też gorzej niektóre części będą pracowały i tak dalej, i tak dalej. Także nie ma czegoś takiego jak gotowe rozwiązanie na stage'a. Po prostu trzeba z doświadczenia wiedzieć, co ruszyć, żeby było dobrze, a czego nie ruszać, żeby nie pogorszyć. A odnośnie tych gotowców, kto tam właśnie w tym komentarzu pisał, mam taki pomysł, żeby takiego gotowca kupić. Może zaproszę jeszcze kolegę który też się zajmuje chip tuningiem. Byśmy usiedli i porównali taką mapę kupioną gdzieś na Allegro może gdzieś na internecie z jakiegoś forum. Zobaczymy. Byśmy jakiś taki prosty sterownik wybrali, właśnie najlepiej dieselek. I byśmy zobaczyli, co taki gotowiec ma w sobie względem serii i jak taki Stage 1 powinien naprawdę wyglądać, żeby to było dobrze. Nie odważę się wgrywać takiego gotowca do swojego auta żadnego, więc tego nie zrobię, ale mniej więcej będziemy w stanie po mapie stwierdzić, jakby takie auto się mogło zachowywać i co byłoby źle. Także dziękuję za obejrzenie. Cześć.